Nie było absolutnie przygotowywane. Będzie tu i teraz. Nie ma wielkiej filozofii, moi drodzy. Przepotwornie, mega kosmicznie i totalnie wysoki poziom był podczas tych przesłuchań. Ja bardzo dawno, a wiele lat już zasiadam w rozmaitych składach jurorskich. Bardzo dawno nie miałam takiego doświadczenia, że naprawdę wszyscy prezentowali tak wysoki poziom. Od wielu z Was mogłabym, bardzo chętnie bym naprawdę uczyła się patentów technicznych. Jestem absolutnie powalona waszym poziomem, też takim widocznym zaangażowaniem, które objawia się w tym, że naprawdę staracie się robić to, co robiliście wczoraj. Widać było, że staraliście się naprawdę dać całych siebie, zinterpretować tekst i rozumieć, czym się rządzi scena. Wielu z was to już gotowe takie zwierzęta sceniczne. Ale słuchajcie, jak to zwykle jest w konkursach, niestety <laughs> nie wszyscy dostają laury, tak zwane, prawda? I co by tu z tym zrobić? No my tak naprawdę, jakbyśmy mogły, to byśmy złamały <laughs> wszelkie zasady, byśmy wszystkich nagrodziły. Bo naprawdę jakby ten, tak, no. Nie, to było strasznie trudne, myśmy tak długo siedziały wczoraj i to, nie, zaraz, moment, nie, nie, kurde.
Doświadczalne poduszki.
<laughs> No, słowem, jesteście przepiekielnie zdolnymi ludźmi. Teraz zwrócę się też do pedagogów, do opiekunów, trenerów wokalnych. Gratuluję wam wszystkim, bo i dzieci, i młodzież przygotowane były znakomicie. Wielkie, wielkie brawa poproszę dla trenerów wokalnych. Więc wszyscy jesteście przepiekielnie zdolni. Każdy z was ma potencjał. Niektórzy potrzebują jeszcze nawet nie tak jakiejś strasznej ilości lat. Ja to mówię, że nawet rok wystarczy ciężkiej pracy, żeby już troszeczkę szybciej przeskoczyć, na pewno z kwestią techniczną do przodu i tym samym, kiedy Więcej ćwiczymy, pracujemy, trenujemy głos i umiejętności techniczne, wówczas o wiele łatwiej jest nam interpretować, czyli prezentować to, co autor miał na myśli. I wielu z Was też potrzebuje takich, no myślę, że troszkę jeszcze kilku doświadczeń życiowych, żeby też nabrać odwagi na scenie. Absolutnie jest to wszystko naturalne, kiedy ktoś tej odwagi ma troszkę mniej. Scena jest naprawdę trudnym miejscem. My zajmujemy się muzyką, śpiewamy od różnej ilości lat. Jesteśmy związane ze sceną i jest to dużo łatwiejsze dla nas. Natomiast wierzcie nam, że no ja mogę na pewno za siebie mówić. Ja to w ogóle długie lata, ja miałam taką tremę, już byłam starą babą, po prostu to jest naprawdę trudne, więc <laughs> opowiadam o tym wszystkim ku zachęcie, żeby nie mieć do siebie jakiegoś żalu, pretensji. Wszystko dzieje się w odpowiednim czasie. Także drodzy wspaniali wokaliści, proszę was, żebyście licząc na jakieś konkretne laury, a nie otrzymując ich, żebyście powiedzieli sobie, żebyście usłyszeli w sobie <laughs> ten głos, no bo tak naprawdę macie w głębi co? Wiarę w siebie i poczucie wartości. I pokmincie trochę, pokmincie sobie, że to na tym się świat nie kończy. Najważniejsze w życiu jest, żeby iść do przodu, żeby jakby siłować się ze sobą samym, pokonywać coraz to kolejne przeszkody. Wtedy ćwiczymy, ćwiczymy, stajemy się lepszymi ludźmi, lepszymi wykonawcami, lepszymi wokalistami i tak dalej, i tak dalej. Nie ma czegoś takiego jak porażka. Jest droga. Też tak może parę słów do rodziców. Nie znam was, nie znam waszych rodzin, nie znam rodziców, z kilkoma rozmawiałam, ale jeśli tu jest jakiś rodzic, który liczył na jakieś pierwsze miejsce, akurat <laughs> dziecko jego nie zdobyło, bardzo proszę, tak namawiam, uczulam. Chill, chill, chill. <laughs> Po prostu wyluzować. Bo więcej krzywdy będzie dla tego malucha czy nastolatka, kiedy będzie owo niezadowolenie, niż kiedy po prostu pogłaszczesz po głowie. Dałeś sobie świetnie radę, ale dałeś czadu, jesteś wyjątkowy. Super jesteś.
My często bardzo szkodzimy naszemu potomstwu, kiedy coś forsujemy. Nie forsujmy, błagam was. Muzyka powinna cieszyć. Przy pomocy muzyki możemy się autoterapeutyzować, możemy terapeutyzować, możemy się wyrażać. No po to jest muzykowanie. A wokaliści, czyli ci, którzy pracują swoim ciałem, mięśniami, są, uważam, w tym jeszcze lepszym miejscu, w tym lepszym położeniu, bo no właśnie, twój instrument jest częścią twojego ciała, twoich emocji, twojej duszy, twojego umysłu, twojego ducha. Więc pole do popisu, pole potencjału jest w każdym z was ogromne. I cóż by tu jeszcze dodać, no? Cóż by... Aha, no właśnie. Słuchajcie. Ktoś może powiedzieć, o, pewnie ta Natalia to ma tak fajnie i w ogóle przez to nazwisko to w ogóle ona wszędzie ma łatwo. Hola, hola, ja właśnie dlatego śmiem takie rzeczy tutaj opowiadać, bo ja do tej pory miałam same pasmo niesukcesów. Tak, i generalnie moja droga muzyczna to są porażki, to jest wieczne pchanie kamienia, jak ten Syzyf, i dziesiątki sytuacji, kiedy chciałam zmieniać profesję. I jestem z siebie cholernie dumna, ponieważ mam 50 lat i robię pierwszą płytę autorską w życiu. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Trzymajcie kciuki, żeby doszło, że tak powiem, to do końca. Ale wiecie, dlaczego o tym mówię? Wiecie, wiecie. I ja, słuchajcie, ja żadnej nagrody nie zdobyłam, ja zawsze miałam naprawdę pod górkę. Na przykład, troszkę powiem, bo myślę, że niektórym może też tutaj zejść tego ciśnienia. Przykładowo są koncerty telewizyjne, śpiewam w duecie z jakąś wokalistką, oglądam w telewizji program, okazuje się, że ja jestem ściszona, a koleżanka brzmi. Albo na przykład biorę udział w jakimś koncercie, gdzie też zbiorczym i moje wykonania telewizja wycięła. <laughs> Tak, tak. I tego to 30 lat już, słuchajcie. No i czy ja wyglądam na smutną osobę? No nie. <laughs> Rozumiecie? Więc ja na przykład bardzo cenię sobie smak porażki, smak odrzucania i wyśmiewania. Nawet do tej pory tego doświadczam. Nie, nie, Niemen, nie, nie, nazwisko Niemen nie otwiera drzwi, nazwisko Niemen drzwi zamyka. Dlatego trzeba więcej się siłować, ale dzięki temu, no właśnie, mam dzisiaj zbroję. Ale też oczywiście bardzo dużo pracowałam z trenerami wokalnymi sama, wykonywałam sama wiele, wiele godzin samodzielnej pracy wokalnej, bo wiedziałam, że no wielu rzeczy nie umiem technicznie. Także pokrótce taka droga. Czy to zachęca troszeczkę? Troszkę zachęca? Dobrze.
Także wiecie, jakie jeszcze są minusy sukcesów? Sodówa. I potem człowiek się staje taki amoralny i po prostu nie umie kochać. A kochać bliźniego to jest najważniejsze. Więc nie bójcie się porażek, przegranych, niezauważenia i tak dalej, i tak dalej. Dobrze? Obiecujecie, że będziecie się starać? <laughs> Dziękuję bardzo, że mogłam usłyszeć wczoraj was wszystkich. Dla mnie to była ogromna radość i przyjemność. Ja się czułam jak na pięknym koncercie. I pomimo, że dzieci w domu zostawiłam i za nimi tęsknię, to te dzieci i młodzież, które widziałam i słyszałam, były dla mnie źródłem takiego relaksu i odpoczynku. No, taka praca, to dziękuję bardzo, to zawsze. Także już powiedziałam, bo ja dużo gadam, koniec. Dziękuję, gratuluję wszystkim.